Zdrada. Jedno z najmocniejszych słów w politycznym słowniku. Przykleja się do biografii i rujnuje reputację. Czasem na zawsze. Ale co właściwie oznacza zdrada w polityce? Czy to tylko spektakularna zmiana barw klubowych? Przejście na drugą stronę barykady? A może coś znacznie głębszego, jak porzucenie własnych ideałów dla stanowiska, wpływu lub gry na przetrwanie? W polskiej polityce zdrada rzadko jest prosta. Często przybiera formę cichego układu, głosowania przypadkiem po stronie przeciwnika lub tajnych negocjacji, które wychodzą na jaw dopiero po latach. Zdrada może też być strategiczna. Bywa, że polityk, zdradzając dotychczasowego sojusznika, staje się kluczową postacią nowego układu władzy. Dlatego w tym materiale przyjrzymy się nie tylko jawnym przejściom i zerwaniom koalicji, ale też mechanizmom, które stoją za tymi decyzjami. Dlaczego politycy zdradzają? Co zyskują, a co ryzykują? Jak te ruchy zmieniają układ sił w Polsce? Zajrzymy za kulisy, odkryjemy fakty, które nie zawsze były na pierwszych stronach gazet. I zrozumiemy, że polska scena polityczna nie jest tylko podziałem na my i oni, ale skomplikowaną siecią interesów, lęków i sojuszy. Rok 1989 był początkiem nowej Polski. To wtedy podczas obrad Okrągłego Stołu narodziła się współczesna gra polityczna. Początkowo strony były jasno określone. Z jednej strony obóz rządzący PRL z Wojciechem Jaruzelskim, Czesławem Kiszczakiem i Stanisławem Cioskiem na czele. Z drugiej strony szeroka opozycja solidarnościowa reprezentowana przez Lecha Wałęsę, Bronisława Geremka, Tadeusza Mazowieckiego i Jacka Kuronia. Okrągły stół symbolizował kompromis. Jednak w rzeczywistości rozpoczęła się gra o władzę i wpływy. Już wtedy pojawiły się pierwsze, pozornie zaskakujące alianse. Politycy solidarnościowi siadali przy stole negocjacyjnym z przedstawicielami systemu, z którym wcześniej bezkompromisowo walczyli. Ten kompromis, choć krytykowany przez radykalne środowiska, pozwolił na pokojowe przejęcie władzy. Zarazem jednak stworzył podstawę do późniejszych oskarżeń o zdradę pierwotnych ideałów. Kluczowym momentem, który obnażył kruchość Solidarnościowego Sojuszu, był szybki rozpad Obywatelskiego Klubu Parlamentarnego w pierwszym Sejmie III RP. Przypomnijmy, OKP powstał po czerwcowych wyborach 1989 roku. Początkowo zrzeszał aż 161 posłów i 99 senatorów wybranych z list Komitetu Obywatelskiego Solidarność. Już jednak w ciągu kilku miesięcy okazało się, że różnice są ogromne. Pierwsze poważne pęknięcie nastąpiło w momencie wyboru premiera w sierpniu 1989 roku. Tadeusz Mazowiecki został wskazany przez Lecha Wałęsę.
Ale nie wszyscy posłowie OKP popierali ten wybór z entuzjazmem. Pierwsze realne konflikty miały miejsce wokół reform gospodarczych Leszka Balcerowicza, wprowadzanych od stycznia 1990 roku. Część środowisk w OKP, głównie lewicujący działacze związani z Jackiem Kuroniem, krytycznie oceniała radykalny plan Balcerowicza, uważając go za zbyt bolesny społecznie. Inni, na przykład Jarosław Kaczyński, Antoni Macierewicz czy Jan Olszewski, krytykowali rząd Mazowieckiego za zbyt powolną dekomunizację. Rok 1990 przyniósł dalsze pogłębienie podziałów. OKP pękał w szwach. Wiosną 1990 roku doszło do kluczowego momentu. Wojny na górze, czyli otwartego konfliktu pomiędzy Lechem Wałęsą a środowiskiem Mazowieckiego i Unii Demokratycznej. Wałęsa zdecydował się kandydować w wyborach prezydenckich przeciwko Mazowieckiemu. To był koniec pozorów jedności. Po rozpadzie OKP narodziły się trzy wyraźnie odrębne ugrupowania. Unia Demokratyczna z Mazowieckim, Geremkiem, Kuroniem. Porozumienie Centrum z Jarosławem Kaczyńskim i Adamem Glapińskim. Zjednoczenie Chrześcijańsko-Narodowe z Wiesławem Chrzanowskim i Stefanem Niesiołowskim. Posłowie zaczęli przechodzić pomiędzy klubami, wybierając opcję, która w danym momencie dawała większe szanse na polityczną przyszłość. To właśnie wtedy pojawił się mechanizm transferów, postrzeganych często jako zdrada idei, ale realnie będących pragmatyczną strategią przetrwania. Podział OKP stał się trwałym elementem polskiej polityki. Od tego momentu zmiany barw klubowych przestały dziwić, a sojusze zawierane nawet z niedawnymi rywalami stały się regułą, a nie wyjątkiem. To był początek nowej epoki. Epoki, w której lojalność wobec partii nie jest bezwzględna, a polityczne przetrwanie zależy od umiejętności zmiany sojuszników i dogadywania się za kulisami. Początek lat 90. był okresem burzliwych przemian, które szybko obnażyły kruchość politycznych sojuszy. Pierwszym i najbardziej symbolicznym wydarzeniem tamtej dekady była słynna nocna zmiana, odwołanie rządu Jana Olszewskiego w czerwcu 1992 roku. Rząd Olszewskiego od początku był niestabilny. Opierał się na kruchej większości składającej się z różnych środowisk prawicowych. Punktem zapalnym stała się lustracja. Minister Antoni Macierewicz zdecydował o ujawnieniu listy agentów SB wśród polityków. Lista Macierewicza wywołała polityczne trzęsienie ziemi. Na liście znalazły się nazwiska ważnych polityków, w tym marszałka Sejmu Wiesława Chrzanowskiego czy samego prezydenta Lecha Wałęsy. Decyzja ta spowodowała błyskawiczną reakcję różnych środowisk. W nocy z 4 na 5 czerwca 1992 roku doszło do słynnej narady u prezydenta Lecha Wałęsy.
Spotkanie to, utrwalone w filmie dokumentalnym Jacka Kurskiego, przeszło do historii jako symbol zakulisowej gry politycznej. Na naradzie byli obecni m.in. Donald Tusk, Bronisław Geremek, Waldemar Pawlak oraz Mieczysław Wachowski, najbliższy współpracownik prezydenta Wałęsy. W ciągu kilku godzin zapadła decyzja o wspólnym działaniu przeciw rządowi Olszewskiego. Nad ranem rząd upadł, odwołany przez zaskakująco szeroki sojusz Unii Demokratycznej, Kongresu Liberalno-Demokratycznego, PSL, a nawet części posłów prawicowych ugrupowań. Z punktu widzenia wyborców był to szok. Ludzie, którzy jeszcze niedawno walczyli po tej samej stronie, nagle znaleźli się na przeciwstawnych biegunach. To jednak nie jedyny spektakularny przykład tamtych lat. Kolejną polityczną zdradą, która zaskoczyła wielu wyborców, było zawarcie koalicji przez PSL z SLD po wyborach w 1993 roku. Sojusz ten był nieoczywisty i kontrowersyjny. Polskie Stronnictwo Ludowe, partia z ludowymi, antykomunistycznymi tradycjami, weszła w formalną koalicję z postkomunistycznym Sojuszem Lewicy Demokratycznej, którego liderami byli Aleksander Kwaśniewski i Leszek Miller. Decyzja ta była szeroko krytykowana, a część elektoratu PSL poczuła się zdradzona. PSL jednak uzasadniało tę decyzję potrzebą stabilnych rządów i możliwością realizacji własnego programu. W praktyce jednak wiele obietnic ludowców, zwłaszcza dotyczących reformy rolnej czy ochrony interesów wsi, zostało zepchniętych na drugi plan. Kolejny przykład politycznych transferów z lat 90. to AWS. Akcja Wyborcza Solidarność, która doszła do władzy w 1997 roku. AWS była wielkim blokiem skupiającym różne frakcje prawicy, od liberałów przez chadeków po radykalną prawicę narodową. Od początku było jasne, że utrzymanie jedności tej formacji jest prawie niemożliwe. I rzeczywiście, już w trakcie kadencji AWS rozpadła się na mniejsze grupy. Posłowie regularnie zmieniali kluby parlamentarne, co często decydowało o losach kluczowych głosowań. Znane są przykłady posłów, którzy w ciągu jednej kadencji przechodzili między klubami nawet kilka razy. W praktyce to właśnie te indywidualne transfery, ciche umowy i zakulisowe negocjacje decydowały o tym, jakie ustawy przejdą przez Sejm oraz jak długo przetrwa kolejny rząd. Lata 90. były okresem politycznego chaosu, gdzie zdrada stawała się elementem politycznej codzienności. To doświadczenie lat 90. w ogromnym stopniu wpłynęło na kształt polskiej polityki w kolejnych dekadach. Początek nowego tysiąclecia przyniósł głębokie przetasowania w polskiej polityce.
Zjednoczona Prawica, reprezentowana w latach 90. przez Akcję Wyborczą Solidarność, definitywnie się rozpadła. Na jej gruzach powstały dwie silne partie, które wkrótce miały zdominować scenę polityczną: Platforma Obywatelska i Prawo i Sprawiedliwość. Platforma Obywatelska powstała w styczniu 2001 roku, założona przez Donalda Tuska, Andrzeja Olechowskiego i Macieja Płażyńskiego. Nowa formacja miała być odpowiedzią na słabości AWS, jej wewnętrzne podziały i brak spójności ideowej. Platforma od początku próbowała budować wizerunek umiarkowanej, centrowo-liberalnej alternatywy. Z kolei Prawo i Sprawiedliwość, utworzone przez Jarosława i Lecha Kaczyńskich w kwietniu 2001 roku, wyłoniło się jako partia konserwatywna, nawiązująca do tradycji antykomunistycznej i antykorupcyjnej. PiS szybko zdobyło poparcie tych wyborców, którzy zawiedli się na AWS, ale nie odnaleźli swojego miejsca w bardziej liberalnej Platformie. Początkowo obie partie deklarowały współpracę. W pierwszych latach mówiło się nawet o popisie, szerokim porozumieniu dwóch największych sił postsolidarnościowych. Ta idea współpracy szczególnie mocno wybrzmiewała przed wyborami parlamentarnymi w 2005 roku. PO i PiS wspólnie krytykowały rządy SLD, które pogrążyła wielka afera Rywina i inne skandale korupcyjne. Jednak szybko okazało się, że wspólne rządy to iluzja. Po wygranych wyborach, w których PiS uzyskał minimalną przewagę, koalicja PO-PiS rozbiła się o spór dotyczący podziału stanowisk i zakresu reform. Donald Tusk i Jarosław Kaczyński nie zdołali się porozumieć. PO ostatecznie przeszła do opozycji. To wydarzenie miało ogromne znaczenie. Nie doszło do zdrady w sensie klasycznym, ale nastąpiło zerwanie strategicznego sojuszu, który na wiele lat ustawił linię podziału w polskiej polityce. Od tego momentu PO i PiS stały się największymi politycznymi rywalami, co z czasem przerodziło się w głęboki konflikt trwający do dziś. Tymczasem PiS, aby zbudować stabilną większość w Sejmie, zawarło najbardziej kontrowersyjny sojusz III RP. W maju 2006 roku powstała koalicja rządowa PiS, Samoobrony Andrzeja Leppera oraz Ligi Polskich Rodzin Romana Giertycha. Te trzy ugrupowania różniło niemal wszystko: ideologia, styl polityczny, program gospodarczy. Połączył je pragmatyzm i chęć utrzymania władzy. Koalicja ta szybko zaczęła pękać. Już po kilku miesiącach posłowie Samoobrony i Ligi Polskich Rodzin byli poddawani ogromnej presji, by przejść do klubu PiS. Najbardziej znanym przykładem stała się głośna afera taśmowa z udziałem Renaty Beger we wrześniu 2006 roku. Ujawnione przez TVN nagrania pokazywały, jak czołowi politycy PiS negocjują z posłanką Samoobrony warunki przejścia do ich klubu.
oferując stanowiska w administracji państwowej oraz miejsca na listach wyborczych. Ta sprawa odbiła się szerokim echem, potwierdzając powszechne przypuszczenia o kulisowych, niemoralnych praktykach politycznych. Koalicja rozpadła się w atmosferze skandalu, a efektem były przedterminowe wybory w 2007 roku i utrata władzy przez PiS na rzecz Platformy Obywatelskiej. Zdrady polityczne w trzeciej RP kojarzą nam się głównie z głośnymi transferami posłów czy spektakularnymi rozłamami partyjnymi. Jednak większość najważniejszych zmian dokonuje się za zamkniętymi drzwiami. Tam, gdzie kamery nie sięgają, powstają porozumienia, które decydują o losach rządów, ustaw i karier politycznych. Mechanizmem najczęściej wykorzystywanym w zakulisowych grach są ciche transfery posłów między klubami. Tacy posłowie oficjalnie nie zmieniają barw partyjnych, ale ich głosy decydują o kluczowych decyzjach. Były to sytuacje, które realnie decydowały o stabilności większości rządowej. Dokładnie ten mechanizm widzieliśmy w 2010 roku. Wówczas rząd PO-PSL dysponował stosunkowo stabilną większością, ale kluczowe głosowania często zależały od pojedynczych posłów. Znany jest przypadek posła Janusza Palikota, który choć formalnie związany z PO, w kluczowych momentach naciskał na premiera Tuska, grożąc odejściem wraz z grupą swoich zwolenników. Ostatecznie Palikot założył własny ruch polityczny, doprowadzając do realnego osłabienia zaplecza Platformy. Ważnym elementem zakulisowej polityki były także tajne rozmowy dotyczące koalicji. Przykładem może być negocjowana po cichu współpraca PiS z PSL-em po wyborach samorządowych w 2014 roku. Mimo oficjalnej rywalizacji w wielu województwach lokalni liderzy PiS dogadywali się z PSL-em, zapewniając sobie wzajemnie wpływy i stanowiska. Jeszcze bardziej znamiennym przykładem jest rok 2015, gdy PiS zdobyło władzę. Po wyborach parlamentarnych nowa większość rozpoczęła intensywne zakulisowe negocjacje z posłami opozycji, zachęcając ich do przechodzenia na stronę Zjednoczonej Prawicy. Najbardziej znane były przypadki transferów posłów z Kukiz 15 czy Nowoczesnej. Ci posłowie często uzasadniali swoją decyzję ideologią, ale realnie były to działania podyktowane chęcią pozostania w głównym nurcie politycznym i uniknięcia marginalizacji. Za każdym z tych przypadków krył się podobny mechanizm. Strach przed utratą pozycji politycznej, szansa na osobisty awans lub finansową korzyść, a czasem także ideologiczne przekonanie, że przejście na stronę większości daje możliwość większego wpływu na politykę państwa. Te niewidzialne zdrady i układy pokazują, jak głęboko polska polityka jest zakorzeniona w pragmatyzmie, często ocierającym się o cynizm.
Dla przeciętnego wyborcy tego typu działania są całkowicie nieprzejrzyste. Mogą one prowadzić do erozji zaufania społecznego, pogłębiać kryzys demokracji, a przede wszystkim utrwalać wrażenie, że polityka jest grą elit prowadzoną ponad głowami obywateli. Dopiero ujawnienie takich mechanizmów, często przez przypadkowe nagrania czy medialne śledztwa, pokazuje realny, brutalny obraz zakulisowych gier politycznych. To właśnie tutaj, w cieniu oficjalnych komunikatów, kryje się najwięcej kluczowych decyzji dla kształtu współczesnej Polski. Również ostatnie lata w polskiej polityce obfitowały w spektakularne zwroty, które w istotny sposób zmieniły układ sił. Ich źródłem były przede wszystkim rozłamy, transfery posłów oraz zaskakujące ruchy politycznych liderów. W latach 2007-2015 scenę polityczną zdominowała koalicja Platformy Obywatelskiej i Polskiego Stronnictwa Ludowego. Z pozoru był to stabilny sojusz, ale jego trwałość opierała się głównie na podziale wpływów i stanowisk. W momencie osłabienia pozycji Platformy, zwłaszcza po aferze taśmowej z 2014 roku, część działaczy PO i PSL zaczęła sondować możliwość zmiany barw politycznych. Wtedy pojawił się nowy gracz – Nowoczesna Ryszarda Petru. Założona w 2015 roku partia szybko zdobyła popularność, przyciągając rozczarowanych wyborców Platformy Obywatelskiej. Ale już po 2 latach, w 2017 roku, doszło do spektakularnego rozłamu. Ówczesna szefowa klubu parlamentarnego, Kamila Gasiuk-Pihowicz, wraz z grupą posłów zdecydowała się na transfer do klubu Platformy, co ostatecznie osłabiło Nowoczesną i doprowadziło do jej marginalizacji. Równocześnie od 2015 roku Prawo i Sprawiedliwość budowało swoją pozycję na scenie politycznej, konsekwentnie przyciągając posłów innych partii. Do PiS-u przechodzili parlamentarzyści Kukiz 15, PSL, a także część polityków prawicy związanych wcześniej z Konfederacją czy środowiskami narodowymi. Najbardziej spektakularne były przypadki posłów Kukiz 15. Początkowo deklarowali się oni jako antysystemowcy, krytycznie nastawieni do tradycyjnych partii politycznych. Jednak już od 2018 roku wielu z nich zaczęło negocjować transfery do klubu PiS, co zapewniało im polityczne przetrwanie oraz dostęp do wpływowych stanowisk. Z kolei Szymon Hołownia, wchodząc do polityki w 2020 roku, wywołał kolejny polityczny wstrząs. Jego ruch Polska 2050 przyciągnął wielu posłów Koalicji Obywatelskiej i Lewicy. Najbardziej znane były transfery posłanki Joanny Muchy z Platformy czy Pauliny Hennig-Kloski z Nowoczesnej, które wzmocniły Hołownię i osłabiły dotychczasową opozycję.
Innym kluczowym wydarzeniem ostatnich lat było powstanie rządu Mateusza Morawieckiego w grudniu 2017 roku. Zmiana na stanowisku premiera odbyła się w atmosferze wewnętrznych napięć w Zjednoczonej Prawicy. Formalnie był to wynik politycznej decyzji Jarosława Kaczyńskiego. Jednak w praktyce kryło się za nią głębokie przetasowanie wpływów, odsunięcie na bok frakcji Beaty Szydło i Zbigniewa Ziobry, a wzmocnienie bardziej technokratycznego, pragmatycznego środowiska Morawieckiego. Kolejne lata były czasem ciągłych napięć w ramach Zjednoczonej Prawicy. Konflikty wewnętrzne między PiS, Solidarną Polską Zbigniewa Ziobry oraz Porozumieniem Jarosława Gowina doprowadziły do poważnego kryzysu koalicyjnego w 2021 roku. Jarosław Gowin został wyrzucony z rządu, a jego partia rozpadła się na dwie frakcje. Jedna poparła PiS, druga przeszła do opozycji. Polska polityka ostatnich lat udowodniła, że zdrady i nieoczekiwane sojusze są dziś integralną częścią krajobrazu politycznego. Pytanie, jakie to niesie skutki dla przyszłości państwa i społeczeństwa, staje się jednym z najważniejszych tematów debaty publicznej. Zdrady i nieoczekiwane sojusze nie są przypadkowym zjawiskiem w polityce. Za każdą zmianą partyjnych barw, każdym nowym aliancem kryją się konkretne przyczyny i mechanizmy. Warto przeanalizować je dokładniej, aby zrozumieć, co motywuje polityków do takich decyzji. Pierwszym i najważniejszym motywem jest sama władza. Polityka opiera się na dążeniu do wpływów. Dla wielu polityków utrzymanie lub zdobycie pozycji politycznej jest celem nadrzędnym. Kiedy widzą, że ich obecna partia traci poparcie lub nie daje szans na dalszą karierę, decydują się na transfer do silniejszego ugrupowania. Drugim czynnikiem są pieniądze i korzyści materialne. Stanowiska rządowe, miejsca w spółkach Skarbu Państwa czy wpływy w instytucjach publicznych. Wszystko to jest przedmiotem zakulisowych negocjacji. Trzecim czynnikiem jest ideologia, choć jej znaczenie często jest przeceniane. Bywają jednak przypadki, w których politycy zmieniają ugrupowania rzeczywiście ze względu na kwestie światopoglądowe. Jednym z przykładów może być Marek Jurek, który opuścił PiS w 2007 roku z powodu różnic w podejściu do ochrony życia poczętego. Innym jest Kazimierz Michał Ujazdowski, który odszedł z PiS w 2017 roku, argumentując to rosnącą różnicą w poglądach na kwestie praworządności i ustroju państwa. Warto również zauważyć, że podobne mechanizmy występują w całej Europie. Włoska polityka słynie z nagłych sojuszy i spektakularnych transferów polityków między ugrupowaniami. W Niemczech, choć rzadziej, też zdarzają się głośne przypadki, jak transfer polityków między CDU a SPD. W Wielkiej Brytanii zmiany barw partyjnych były szczególnie widoczne podczas kryzysu brexitowego, gdy wielu parlamentarzystów zmieniało ugrupowania, nie godząc się z kierunkiem politycznym swojej dotychczasowej partii. Jedno pytanie pozostaje jednak otwarte. Jakie są konsekwencje tych działań dla demokracji, społeczeństwa i państwa? O tym porozmawiamy w kolejnym punkcie.
Zdrady polityczne, nieoczekiwane sojusze i częste zmiany barw partyjnych mają poważne konsekwencje. Wpływają bezpośrednio na państwo, obywateli oraz jakość życia publicznego. Pierwszym i najpoważniejszym skutkiem jest spadek zaufania społecznego do polityków i całego systemu politycznego. Gdy obywatele widzą, że wybrani przez nich posłowie bez skrupułów przechodzą z partii do partii, tracą poczucie sensu swojego wyboru. Badania CBOS-u pokazują wyraźnie: każda spektakularna zdrada polityczna powoduje chwilowy wzrost rozczarowania i frustracji społecznej. W dłuższej perspektywie prowadzi to do spadku poczucia wpływu obywateli na losy państwa. Kolejną konsekwencją jest niestabilność polityczna. Częste zmiany większości sejmowych, rozłamy partii i nagłe sojusze powodują, że trudno jest realizować długoterminowe strategie państwowe. Każdy nowy rząd odwołuje decyzję poprzedniego, co prowadzi do chaosu legislacyjnego i braku ciągłości politycznej. Przykładem jest system ochrony zdrowia, edukacja czy infrastruktura. Obszary, które wymagają wieloletniego planowania. Gdy co kilka lat zmienia się koalicja rządząca, zmieniają się też priorytety i decyzje polityczne. To z kolei hamuje rozwój państwa i generuje wysokie koszty społeczne. Ważnym aspektem są też konsekwencje dla jakości prawa. Częste zdrady i transfery posłów powodują, że partie rządzące skupiają się nie na jakości ustaw, ale na zdobywaniu doraźnej większości. Ustawy uchwalane są pod presją czasu, często w wyniku zakulisowych negocjacji, gdzie nie decyduje dobro wspólne, lecz indywidualne interesy polityków. Skutkiem tego jest niestabilne prawo, często zmieniane, chaotyczne, trudne do interpretacji. To z kolei obniża jakość życia obywateli i prowadzi do poczucia niepewności prawnej i ekonomicznej. Granica między pragmatyzmem a cynizmem jest jednak cienka. Gdy zmiany barw partyjnych wynikają wyłącznie z osobistych ambicji, doraźnych korzyści czy chęci utrzymania władzy za wszelką cenę, mówimy już o zachowaniu cynicznym, niekorzystnym dla państwa i obywateli. Największym zagrożeniem wynikającym z ciągłych zdrad i politycznych przetasowań jest osłabienie demokracji. Demokracja parlamentarna opiera się na zaufaniu wyborców wobec ich reprezentantów. Gdy to zaufanie zostaje wielokrotnie naruszone, obywatele przestają wierzyć w sens demokratycznych procedur, co może prowadzić do wzrostu poparcia dla ruchów populistycznych czy antysystemowych. Przykładem są wyniki wyborcze ugrupowań skrajnych lub populistycznych, które zyskują na popularności właśnie dzięki sfrustrowanym, rozczarowanym wyborcom, którzy mają dość ciągłej niestabilności i braku wiarygodności tradycyjnych partii politycznych. Podsumowując, konsekwencje zdrad politycznych są poważne i dotyczą nas wszystkich. Od zaufania społecznego po jakość prawa i stabilność systemu politycznego. Każdy z nas odczuwa skutki działań polityków. Warto więc uważnie obserwować scenę polityczną, rozumieć mechanizmy stojące za transferami i zdradami.
a także krytycznie oceniać decyzje polityków. To pozwala lepiej ocenić, kto działa w interesie publicznym, a kto kieruje się wyłącznie własnym interesem. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.